Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty. Właśnie wracam z kultywacji naszego nowo nabytego pola. I tak zobaczcie, jak fajnie wygląda. Już jest, kurczę, godzina 21:13. Tak pierwszy raz o tej porze chyba wjeżdżam sobie na gospodarstwo. Zobaczcie, jak fajnie tutaj to jest oświetlone, to nasze gospodarstwo. Teraz włączę sobie lampy. Ogólnie fajnie tu jest zrobione, fajnie jest zrobione oświetlenie wieczorem. Tak wygląda ten, a tak wygląda już sam ciągnik bez, samo oświetlenie gospodarstwa bez ciągnika. Dobra, wiecie co, ja jadę, odstawiam kultywator i idę się przespać i myślę, że zajmiemy się nawożeniem. Nawożeniem się zajmiemy, ale to najpierw się prześpimy. Dobra, odłącz. Musimy też zatankować jeszcze nasz ciągnik. Wiecie co, może ja zatankuję. Czemu nasz James jest taki smutny? Czy ja go powinienem karmić jakoś? Żeby on mi nie zdechł w końcu ten kot. Dobra, wiecie co, ja sobie wjadę jeszcze. Kurde, nie tu. Jeszcze zatankuję. Jakiś achievement wpadł. Nie wiem, czy będzie to słychać na nagraniu. Zbiornik paliwa. Zatankuj. Od razu umyjemy naszego Jim Beama. Gdzie ja jestem tutaj? Dobra. Zamkniemy nasz dobytek i idziemy się zdrzemnąć. To już sowy hukają. Czy ja mam tu latarkę? Nie mam latarki. O, przyjeżdżał jakiś gość z chlebem chyba. A to o tej porze? Rano powinien. Dobra, czas spać. Dobranoc. Godzina 6 rano. Wybiegamy z domu. Zjemy sobie kiełbasę. Dwie nawet. Porządzimy w gospodarstwie. No i lecimy dalej. Lecimy dalej przygotowywać nasze pole pod zasiewy. Hop. Jedna krówka już.
Druga krówka. Już w sumie swoją drogą powinna też być wdrożony jakiś udźwig tego pacjenta, żeby w tym momencie Zbyszek może nosić kurde ile mu się podoba. Co jest słabe, bo mimo że mam tą spiżarnię, to tak naprawdę co sloty mnie ograniczają, chociaż też nie wiem, czy mnie ograniczają tak na dobrą sprawę. Spiżarnia w tym momencie też jest niepotrzebna. Dobra, zbierzmy sobie jajka. Nie ma żadnych jajek. Ja też nie wiem, dlaczego nie mogę kupić więcej kur, skoro mam więcej niż 50, ile mam kur? 50 chyba, tak? Czy 25? Czekajcie, zaraz zobaczę. Statystyki farmy. Posiadane kury 20 kur. No właśnie, skoro mam więcej niż 20 tych, nie wiem jak to nazwać, grządek? <laughs> To jest grządka, tamto to nie wiem co to jest. Domek dla kurczaków. Dobra, jedziemy po nasz siewnik do nawozu. Bim. Pięknie umyty. Umyty, zatankowany. Teraz tak, pytanie jest natury takiej, czy ja jeszcze posiadam nawóz? Skład. Pszenica mam 20 kilo, więc sobie za bardzo nie... O, nawozu nie ma. Nie ma nawozu, nie ma pszenicy. Tu mam 23 kg, to też nie za dużo. Dobra, czyli wiecie co? Czas wybrać się do sklepu na zakupy po nawóz. Kasa jest, więc powinno być luźno. Zobaczymy też, po ile krowy są, może od razu zakupię krowy. Jest chyba z tego co pamiętam ten sam sklep. Właśnie, gdzie on był? On był gdzieś tutaj. Aha, czyli centralnie pod nami, dobra. Nie muszę sobie oznaczać, chyba trafię. Chyba. Chyba trafię. Też jeżeli podróżujemy autobusem, to ta godzina powinna się nam odpowiednio od odległości zwiększać, tak, że w tym momencie to jest taka teleportacja, a nie podróż autobusem. Ale mniejsza o to, dobra, wiecie co teraz tak, zwierzęta i nawozy. Po ile są kurde krowy po 530 już? Były po 500 jeszcze niedawno. O, kurde, drogo. Nawóz. Nawóz to jest obornik.
No dobra, kupmy sobie ten nawóz. Ile tam kupić? Nie wiem, ile kupić. Maksa? 5000 euro? Nie, no bez przesady. Kupię tak z tyle. Zobaczymy też, po ile będą chodzić artykuły szklarniowe, ale raczej też będzie drogo. Sadzonki. No tak mi się wydaje, że to jest kurde jakoś drogo. Nasiona ogórka po 4. Wydaje mi się, że były po 3 pomidora, nie były na pewno po 5. Cukinia jest chyba tania swoją drogą po 2. Kurde. Nie wiem, jak te ceny się zmieniają. Serio, nie pamiętam. Dobra, krów nie będę kupował, no na pewno nie za taką cenę. Wracam na gospodarstwo, jedziemy siać nawóz. Jedziemy siać nawóz, nawóz, towarzyszu mój. To szkoda, że tych pól nie można sobie tak jak w farmingu przeorganizowywać. Typu, wiecie, w farmingu można tworzyć swoje pola. Zmieniać ich kształt, nie wiem, robić trawę, czy tak i tak dalej, nie? A tutaj chyba tego nie można robić. Dobra, gdzie jest nasz traktor? Tutaj, z tego co pamiętam, zostawiliśmy go w siewniku. Dokładnie, dobra, cofamy. Napełnij nawozem. No, tego nawozu chyba tak... Ile nam tu weszło? 250 kilo. Ciekawe, na ile nam to starczy. Wieziemy nawóz, nawóz, towarzyszu mój. Jedź tym kurde firtkiem. Dobra, nawozić będę po kolei, bo to jest jednak kosztowna sprawa. Nie pamiętam, jak to się nawozi, ale chyba tyle starczyć powinno. Odsunę sobie kamerę. Nawożenie jest dość... Co to kurde się tak dzieje? Nawożenie jest dość spoko z tego względu, że no ten prędkość traktora na mnie nie zwalnia, nie zmniejsza się. Czemu to tak tam kurde działa słabo? Czekajcie. O, chyba na tej będę sobie nawoził, bo na tej kamerze trzeciej coś kurde jakoś się glitchuje. Jak ja bym to chciał zrobić? Chyba tutaj muszę wykręcić. O, zobaczcie. Smaczny podarek zmotywuje kota. Czyli widzicie, trzeba tego kota karmić. Pewnie najlepiej mlekiem.
Kurde. Właśnie tak mi się wydawało, że coś jest nie tak z tym kotem, że on się staje smutny. Dobra. Idziemy z pola, to spróbujemy go przekupić. Naszego Filemona. Oj, oj. Właśnie jak stoję, to też ubywa? Stój, stój. A, czyli to też ubywa, nawet jak się stoi tego nawozu. Więc im szybciej jadę, tym lepiej chyba. Ile mamy nawiezionego? 20%. Kurde, zaraz wjadę do rzeki. 22%. Nie no, nawozi się dość szybko, także to jest dość przyjemne. Też nie mam dużo obornika, więc nawożenie obornika będzie też dosłownie sekunda. No właśnie, tylko wiecie co, jest jeszcze tak sobie nie pomyślałem. Nie kupiłem ziaren do siewu, bo co ja tam mam? 20 kilo pszenicy? Trochę mało. Czyli ziarka będzie trzeba kupić, kurde, po wyższej cenie. Właśnie na ziarkach chyba będę w stanie obciąć opłacalność konkretnych zbóż. Bo na mapie będę widział, po ile chodzi konkretne zboże w tym momencie i zobaczymy na ziarkach, czy jest też takie same przełożenie, że na przykład jeżeli pszenica jest droższa od, nie wiem, załóżmy jęczmieni, tak strzelam, to czy będzie przełożenie też, jeżeli będziemy kupowali nasiona. Takie samo. Dobra, tu wysiadłem połowę, a tu mamy 40%, czyli nie starczy nam tego nawozu. No trudno. Znaczy nie starczy nam na raz, tak? Będziemy musieli się podjechać i uzupełnić nasz siewnik nawozu. Bo nakupiłem go aż nadto. Mógłbym siać nawóz 5 razy. I jeszcze by starczyło. To jak widzę, wiecie co, widzę, że są te... O, tak zastanawiam, co się stało. Ja widzę, że są mijaki, aczkolwiek no już nie chce mi się nad tego pieścić. Jakoś tak na 100% mam 80 kg nawozu, więc Kurde. Będzie duży mijaczek, no ale trudno. Mamy nawiezienia 55%, więc tak myślę, że 80% nawiezienia pola jestem w stanie wyrobić na tym zbiorniczku. Czy ja to wykręcę? Tak, wykręcę. Hop. Uruchamiamy nawożarkę. 62%. Robisz się lekko głodny. No tak, wiem, jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Ale wiadomo, Zbyszek chciał szybko obrobić się z robotą, bo dzisiaj sobota. Wieczorem trzeba na dancing ruszyć. Także nie myślał nawet o śniadaniu, tylko od razu na pole. Uwinąć się z robotą i na dupeczki. Dobra, stop. 12%. 73 obsiane. 8%. No dobra, to jest w tą stronę i z powrotem pewnie, albo i powrotem nawet mi nie starczy. Trzeba jechać się zatankować, uzupełnić siewnik. I jedziemy dalej. 3%, 2%, 1%. Dziękujemy. Koniec nawozu. Pełnię go w głównym magazynie. No jadę już, jadę. Spokojnie, spokojnie. Może spotkamy naszego Jamesa. Co to, kurde, sarna? Kurde, miałbym strzelbę, to bym zaraz upolował. Na kiełbasę. Zielone, jak maruszki. Halo, James, gdzie ty jesteś? Jest, leży, kurde, negus. Dobra. Sprawdźmy, czy da się z nim zrobić cokolwiek. Cześć, James, halo. No właśnie, nie jestem w stanie z nim zrobić żadnej interakcji. Czy on gdzieś ma jakąś miseczkę tutaj? Najpierw był na oknie. Nie no, w budzie raczej dla psa nie ma. W domu czyżby się pojawiła jakaś miska? Dla Jamesa. Może w piwnicy? Nie, no nie widzę żadnej miski.
Jak ja mam go nakarmić, tego kota cholernego? Czy tu coś jest? Nie no, wiadro, jakaś szczotka, to? Nie no, spiżarnia. Co tu jest jakaś... Nie no, tu raczej nie będzie nic takiego. No, powinien mieć swoją miseczkę przed domem gdzieś tutaj albo w chlewiku. Ale nie widzę nic takiego. Ja bym chętnie mu dał to mleko, naprawdę. Właśnie, czy pojawiły się nasze gęsi kaczki? O, patrzcie, jajka są, ale gęsi i kaczek nie ma. Tego mechanizmu też nie rozumiem, o co tu chodzi z tymi gęsiokaczkami. Kurde, Kiciuś, gdzie ty masz swoją michę? Już tu jestem, to podleję może od razu. O, nie trzeba nawet, zobaczcie, jest komfortno, no elegancko. Pasuje to naszym roślinkom. Nie wiem. Chciałbym mu dać mleka czy cokolwiek, coś daj kotu do jedzenia, ale jakoś nie bardzo ma ochotę. James. Co ty zdechłeś? Halo, James. Mogę tylko usiąść przy nim. To nie o to chodzi, bo on albo był tam, albo jest tu. Był też, że widziałem go, albo był na oknie. Ale nie widziałem, żeby jakąkolwiek interakcję można było z nim zrobić. Może tutaj jest ta miska dla kota. Nie, no nie wiem. Ewentualnie do budy mogę iść zobaczyć, ale to raczej dla psa, chociaż też nie widzę żadnej tu miski. James, jak ja ci mogę, kurde, dać? Wypić mogę mleko. Nie no, bez sensu. Dobra, nie wiem. Ja napełniam siewnik i jadę dalej. Siać nawóz, bo to kurde zaraz... Nie no, jeszcze wczesna pora w sumie. Napełniamy nawozem i wracamy na nasze pole. Kurde, no wiele nie zabrakło, no ale trochę zabrakło jednak.
A? Jadę sobie do końca i obsieję tutaj ten kawałek. Wydaje mi się, że akurat szerokość zasięgu tego siewnika mi pozwoli obsiać całość tutaj. Mam taką nadzieję. Kurde, chyba tak niekoniecznie. Ojejku, taki mijak się zrobił beznadziejnie. Nic, ile procent? Czekajcie, to musi zawrócić, bo to też jest słabe, że pokazuje do tyłu. Dobra, już jedź do przodu. Rowy pełne wody. Jak po zimie by było. Ps. Nawóz 92%. 93. Tu posypiemy jeszcze trochę. 94. To zrobimy tak. Ile mamy nawozu? 96%. A? Ile mamy 97%. No zobaczcie. Pole wygląda, że jest nawiezione, a mamy 97% tylko. Czy ja gdzieś tutaj zrobiłem jakiegoś dużego mijaka, czy cokolwiek? Czy to jest tak po prostu jakoś z dupy liczone? Bo mam wrażenie, że to druga. No tam wiadomo, no są jakieś kropki, no ale kurde. 97% to jest jednak... Tędy przejadę, bo tutaj mam wrażenie, że jakoś mi się słabo posiało tym nawozem. Nadal 97. Nadal 97%. A tu się sieje, a tu... A, dobra. Walić. No moje oko jest obsiane elegancko. Znaczy, o kurde, chciałem zobaczyć tego jelonka, ale jak podszedłem, to uciekł. Trudno. O, jak ja jadę, jak ja jadę. Dobra, wezmę jeszcze beczkowóz i oblecę. Tyle, ile mam tego nawozu naturalnego naszych krówek.
Kurde, jak ja jadę. Wejdzie? Dobra, odczepiamy. Kurde, nie z tej strony. Ojejku. Dawaj, dawaj, bim, bim. Ciśniesz. Napełniamy. 18% mamy. No zobaczymy, na ile to starczy. Mam wrażenie, że dwa razy się przejadę w jedno, w drugą i będzie koniec. Aczkolwiek, no zobaczymy. No jedziesz? Dobra. Mieli pierwszeństwo, ale jednak ustępują. Wiedzą, że tu pan rządzi na włościach. Dobra. Odpalamy. Zobaczcie, jak to szybko ucieka. Jadę sobie teraz tutaj. Co wcześniej włączyłem. Dobrej część pola, jak jest nawieziona. Wydaje mi się, że jak zakupię więcej krówek, no to będę miał wtedy wystarczająco tego nawozu. Zobaczcie, było 18%, już mam 10%. Biorę te pole naokoło. 8%. Tak, także biorę je naokoło i mi się skończy nawóz. Tak, jako tako. Nawieź to trochę, żeby było. Nie mam zamiaru gnojów dokupywać. 4%. Też ciekawe, czy jak będę szybciej jechał, jak będę miał nowy ciągnik, przede wszystkim, czy nowy ciągnik będzie jechał szybciej niż ten, a dwa, czy jak będę jechał szybciej nowym ciągnikiem, to czy będzie oszczędność nawozów? Bo na razie wygląda na to, że jak im szybciej jadę, tym bardziej oszczędzam. Ale czy to ma przełożenie? No nie wiem, zobaczymy.
No dobrze, ja jadę, odstawię naszą beczkę. Myślę, że w kolejnym odcinku będziemy przeprowadzać siewy. Jeszcze nie wiem czego, ale zastanowię się. I wszystko zobaczycie następnym razem. Także na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Elo.